Paczka za czterysta tysięcy z dwoma gwarantami Futties trzeciego tygodnia. No to trzyk na start, co? Brzmi jak ikony. Pani Berenstein jest z chyba Pajor albo Hansen to była. Jest Pajor, Ham, Kwaraskelia dziewięćdziesiąt siedem. No to zajebiście, że się te, te o tym nie wyświetlają, no. No to weźmy jeszcze jedną, otwórzmy za czterysta koła, jak widz stawia. Jedziemy, druga paczka i znowu się futisy nie pokazują. Okej, ten się dla odmiany pokazał. Bruno Guimaraes dziewięćdziesiąt siedem. Do tego jest Pacho, a w środku Buongiorno! Witamy serdecznie. Widzowie dawali paczkę za czterysta tysięcy na Futties na drużynę trzecią, także pora na moją paczkę. Tradycji musi się stać zadość. Problem z tą nową drużyną jest taki, że nie pokazuje Futtiesów, także mamy Inigo Martineza razem z Luisem Suarezem. Jerzy Dudek, okej, buongiorno. No dobra, Dudek to się jeszcze może do czegoś przyda, ale reszta?